Nie wiem, czy będzie, będzie potrzeba. Proszę Państwa, no oczyszczalnia w tym dzisiejszym wymiarze do, do tej produkcji, która w tej chwili istnieje na zakładzie, jest oczyszczalnią wymagającą remontu, wymagającą kolejnej modernizacji, kolejnych nakładów finansowych. Po prostu te ilości w tej chwili ścieków i właściwa ich jakość generalnie, można tak to nazwać, może nie tyle ilość, z tym, że, z tym, że jakość y, tych ścieków y, powoduje to, że nie jesteśmy w stanie, mimo wielu w tej chwili starań różnego rodzaju w zakresie technologii, doboru różnych rozwiązań typu dawkowanie nowych bakterii, zawracanie ścieków, przetrzymywanie i różne tego typu historie, cokolwiek z tym w tej chwili zrobić. Ilości wody, ilości ścieków to są rekordowe ilości. Nie wiem, czy w takiej, czy w dziejach historii Milejowa tyle ścieków do oczyszczalni wpłynęło. Podejrzewam się, podejrzewam, że, że nie. W tej chwili przekroczymy, myślę, że ponad czterysta tysięcy. Roczny będzie taki, taki udział ścieków zakładowych. Generalnie trzysta czterdzieści tysięcy sprzedał prezes, z tego co pamiętam, zestawień rok do roku, nie kalendarzowy, czyli listopad, wrzesień do września, to jest trzysta czterdzieści tysięcy metrów wody. To takie, takiego wydobycia wody nie było na zakładzie i w związku z tym takiej ilości ścieków nie było. Są to za płytkie laguny, za krótko przebywa ściek, za, za krótki ma kontakt z tlenem i stąd są te nasze problemy. Na dzisiaj będą rozwiązania doraźne. Doraźne to trudno nazwać, jeżeli budowa, nie wiem, zbiornika, na którym zbieramy dokumentację w tej chwili, stawu takiego biologicznego, to jest rząd wielkości kosztorysowy milion złotych, to nie jest to też takie doraźne, doraźne działanie, ale ta dokumentacja jest jakby na ukończeniu, także pierwszym zadaniem będzie jeszcze kolejna jakby bariera, czyli budowa biologicznego stawu tutaj, który w naszej ocenie spróbuje zneutralizować jakość tych ścieków. I tutaj kładę też nacisk w tej chwili przy wykonywanej dokumentacji technicznej, a taka jest na jakimś tam etapie dość chyba zaawansowanym budowy kolejnej nitki kanalizacyjnej, aby w projekcie znalazły się również rozwiązania dotyczące modernizacji oczyszczalni. To chodzi tutaj pewnie o nową lagunę. Nie wiem, jakie tam rozwiązania będą jeszcze stosowane, ale, ale chcemy, chcemy tutaj wyjść naprzeciw temu, co tu się w Milejowie może generalnie dziać w następnych latach, czyli, czyli utrzymanie tej, tej, tej produkcji, która w tej chwili jest. I naprawdę wiele starań różnego rodzaju i kontaktów z dostawcami ścieków o takim ładunku. Jest to ładunek bardzo trudny, powiem szczerze, do oczyszczenia w wielu momentach. No, efektu szczególnego, powiem szczerze, nie ma.
Z tym, że no, rozmowy są na zasadzie takiej w tej chwili w oczyszczalni. My sobie my innego ładunku nie jesteśmy w stanie na dzisiaj przygotować po prostu. To, to jest na zasadzie rozmowa: albo produkujemy, albo nie produkujemy w ogóle. Myślę, że jakieś systemy podczyszczające, bo takie deklaracje były składane, no pewna poprawa nastąpiła ze strony Dawtona, na ile ona jest istotna, nie wiadomo, bo tych pomidorów było stosunkowo niewiele w tym roku, także tutaj trudno powiedzieć, czy to, co zamontowano tam w Dawtonie, w Z K W, ma jakikolwiek wpływ i znaczenie. A z kolei mamy wielkie przekroczenia ilościowe ze strony, ze strony Kampolu. Także yy, no chcemy, tak jak powiedziałem, powtarzam już, staw biologiczny plus nowe rozwiązania, modernizacja po prostu oczyszczalni ścieków przy okazji budowy nowych nitek kanalizacyjnych. No ten drobny wniosek o tej studzience to spróbujemy w jakiś sposób go tutaj roz, rozwiązać.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan wójt zastępca.
Można. Widziałem wypowiedź pana wójta. Ja chciałem powiedzieć, odpowiedzieć panu radnemu tak, że my pracując tak jakby nad gospodarką osadową na oczyszczalni i zarazem odorową, wdrożyliśmy w tym roku dwa nowe rozwiązania. Z tym, że te nowe rozwiązania wiadomo, że się wiążą z pieniążkami. No i nasze możliwości finansowe powoli się wyczerpują albo się wyczerpały i, i z jednej technologii już musieliśmy w tej chwili zrezygnować z przyczyn finansowych, to jest z tej technologii dozowania efektywnych mikro, mikroorganizmów. I prawdopodobnie powoduje to, że problem ten odorowy no, będzie na pewno nie mniejszy. A wiąże się to ze specyfiką produkcji. Produkcja, jaka ma miejsce na, na zakładach, czyli rośliny kapustne, kalafior, brokuł. Specyfika jest taka, a nie inna, że, że ten ładunek tego zapachu, e, który się miesza i z samej produkcji zakładów, plus do tego e, z tych osadów poprodukcyjnych, które trafiają, albo ze ścieków, które trafiają na oczyszczalnię, no, przy niekorzystnych wiatrach i szczególnie od wschodu, no, ląduje to na, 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 na Milejowie i jest tak jak jest, tak jak pan wspomniał, muszą te działania być podjęte już. Część, część została zrealizowana dokumentacyjna, czyli stawy biologiczne, a to, co nas czeka, no to e, mamy to tak jakby koncepcyjnie opracowane, no to jest e, budowa dodatkowego, nazwijmy to bloku, który byłby uruchamiany tylko na okres e, dostarczania ścieków przemysłowych. E, ja powiem tak, że po, po moich doświadczeniach no, rocznych z oczyszczalnią, no to niestety, ale istniejący, istniejący reaktor albo, albo kompleks reaktorów e, są z lekka nieporozumieniem, bo zastosowana technologia, czyli głębokość stawów to jest około trzech metrów, powoduje to, że nie można tych ścieków napowietrzać właściwie.
Mimo tego, że my, my w tym roku dołożyliśmy, yy, wydatkując dodatkowe środki finansowe yy, spółki wodno-ściekowej, zakupiliśmy trzy aeratory liniowe i dwie sprężarki duże, nie możemy osiągnąć napowietrzania ze względu właśnie na to, że zbiorniki są za płytkie.
Będzie w powietrzu.
Gdyby były głębsze, ta sytuacja by była zupełnie inna i to jest, to jest największy problem na chwilę obecną, e, tak jakby, który, e, który Państwo odczuwacie w postaci tych nieprzyjemnych zapachów. Tak to y, wygląda, jeśli chodzi o oczyszczalnię, ale tak jak Pan Wójt powiedział, ja potwierdzam, y, rozwiązania tych spraw będą, będą myślę w najbliższym okresie czasu, w kolejnym roku budżetowym przygotowane i, i po to, żebyśmy mogli je wdrażać. Oczywiście oprócz działań takich doraźnych. Ja nie ukrywam, że e, zechcę w przyszłym roku również przetestować e, technologię Archea. Jak ktoś jest zorientowany, to znajdzie sobie w internecie, co to jest. E, właśnie w celu, w celu zniwelowania tych, tych uciążliwych zapachów. I, i już w tej chwili rozmowy w tym kierunku z dostawcą technologii poczyniłem. I prawdopodobnie w przyszłym roku spróbujemy, bo to też jest takie ryzyko, że nie wiadomo, na ile to w naszych warunkach, w naszych realiach się sprawdzi i zda egzamin. Bo tak jak, jak, jak w tej chwili na przykład technologię, którą stosujemy, N C H, na pewno z niej zrezygnujemy, bo nic nam to nie daje, nic nie poprawia. Także masę różnego rodzaju rozwiązań, jakie są tylko dostępne na rynku, ja ze swojej strony próbuję tutaj wdrażać, jeśli chodzi o funkcjonowanie oczyszczalni ścieków.
Dziękuję bardzo. Pan radny Kasprzak jeszcze. Proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. To króciutko, proszę Państwa, no, oczyszczalnia ma do tego, że śmierdzi. No i czasami jak ktoś do nas dzwoni, do pracy, do starostwa, do Wydziału Ochrony Środowiska, to mu śmierdzi. To proszę Państwa, to mu śmierdzi, wytłoki mu śmierdzą, melasa mu śmierdzi, oczyszczalnia mu śmierdzi, proszę Państwa, bo to ma śmierdzić. No. To, to tak naprawdę, panie prezesie, jeżeli już y, mówimy o sposobach zapobiegania, to mm, ja myślę, że na tą chwilę wystarczy może tych prób, bo szkoda pieniędzy, a trzeba może pomyśleć nad hermetyzacją e, bioreaktora, no nie wiem, bo czy to jest główne źródło zapachów, nie wiem, ale, ale hermetyzacja to jest jedyny sposób na, na, na tą akurat oczyszczalnię.
Uważam, że nie. Jeśli można jeszcze jedną jeszcze jedną informację, którą czuję się w obowiązku z Państwem podzielić.
Proszę bardzo, panie wójcie.
Z inicjatywy, z inicjatywy Zarządu Powiatu Łęczyńskiego z samorządami odbyło się spotkanie na temat tego, co, co mogłoby się na drogach powiatowych pojawić w przyszłym roku. Ja z wielką nadzieją na to spotkanie pojechałem. Skończyło się na nadziei.
Chciałem Państwu, chciałem Państwu powiedzieć, że wydawało mi się, że zarząd powiatu ma jakiś pomysł na drogi albo wie, jakby się chciał poruszać, żeby tą naszą nieszczęśliwą sytuację dróg powiatowych spróbować poprawić, a, a wszyscy wiemy, jak ona wygląda. No, pomysł jest taki, będę się odnosił tylko do pomysłu na co do gminy Milejów. No to pomysł jest taki, żeby gmina Milejów na dwa tysiące czternasty rok znalazła w swoim budżecie osiemdziesiąt cztery tysiące złotych, dołożyła powiatowi, to, to powiat nam wyremontuje, proszę Państwa, nie,
A oni zrobią. Ale Milejów.
nie, nie zmodernizuje na naszym, na naszym na terenie naszej gminy, tylko wyremontuje dziury w drogach, które mają się pojawić albo już się pojawiają w niedawno pory roku. To jest, taki jest pomysł. Ja cały czas kręciłem głową i, i podnosiłem, że to jest nieporozumienie, żeby gmina finansowała bieżące utrzymanie dróg powiatowych, bo możemy rozmawiać ewentualnie, możemy, jeżeli będzie oczywiście jakieś zezwolenie Rady, na, na to, żebyśmy chcieli wydać środki na, na jakieś konkretne cele, żeby to było widać, że coś powstanie, jakaś nowa nakładka, kawałek nowej nawierzchni, prawda, wtedy ma to sens. Nie? A, a, a nie może być to tak, że wrzucimy do wspólnego worka osiemdziesiąt cztery tysiące i nie wiadomo, gdzie ono się pojawi, w którym miejscu, ile z tego wyjdzie.
Nie, no to druga sprawa.
Także tym głosem, proszę Państwa, do Pana starosty mówiłem. Nie wiem, na ile się Państwo z tym zgadzacie, ale tak uważam, że to jest, jeszcze raz, jeszcze raz mówię, jest to brak pomysłu przede wszystkim na,
Ale są środki na dofinansowanie i wszystko dofinansowanie.
na te drogi, bo mówienie tylko o, mówienie tylko o potrzebach, no to przed chwilą, albo nie tak dawno pan radny Kasprzak mówił, jakie są potrzeby. Mówił o drodze gminnej jednej, za moment mogliśmy, moglibyśmy mówić o drugiej, trzeciej czy czwartej i, i, i różnych, i różnych naszych sprawach, które w pierwszej kolejności powinniśmy załatwiać i, i na które ludzie czekają, prawda? Nie chcę, nie chcę Państwa zanudzać, ale na, na, na nakładki trzeba milion sto pięćdziesiąt. Także to jest obraz, rzeczywistość powiatowa, tak, tak powiem. No przy okazji trochę byłem zdziwiony, bo pan starosta dowiedział się, że w Antoniowie to mieszkańcy opracowali projekt chodnika, a gmina kupiła materiały na ten chodnik, a nie można go skończyć jakoś. No także to jest, to jest taki jeden pozytyw, że, że w końcu zarząd powiatu usłyszał, że ma nieskończony, ma nieskończony chodnik w Antoniowie, na który materiały sobie leżą i, i, i cierpliwie czekają. Także proszę Państwa, nie wiem, jak, jak Państwo do tego podejdziecie, ale oczywiście każdy, każdy ma jakieś własne przemyślenia i tutaj pomysł na tą naszą rzeczywistość, ale takie traktowanie spraw e, dróg powiatowych jest nie, nie do przyjęcia. A dam przykład jeszcze dlaczego. Pamiętacie Państwo sesję taką burzliwą, gdzie trzydzieści pięć tysięcy e, na tej sali radni powiedzieli, że do, do, do worka powiatowego wrzucą. I proszę Państwa, to proszę sobie wyobrazić, że w tym dniu, kiedy nas, tak, tak to powiem, przekonywano, że mamy znaleźć trzydzieści pięć tysięcy, znaleźliśmy te trzydzieści pięć tysięcy, no to w tym samym czasie pan starosta znalazł sto tysięcy I zaproponował Ludwinowi pomoc na remont kapitalny odcinka drogi powiatowej. No to albo te pieniądze są, albo ich nie ma. Albo traktujemy te samorządy normalnie wszystkie, albo jedne traktujemy lepiej, albo traktujemy gorzej. Mimo, mimo tego, że ja sam czuję sentyment do Ludwina, to tak w cudzysłowie.
Czyli co, on nas nie zrozumie?
No, na to wygląda, że nie. Prośba, mało, mało tego, mało tego. Generalnie, generalnie prośba była samorządów obecnych na tym spotkaniu, żeby zarząd powiatu opracował zasady współpracy, żeby to było czytelne. Tak, jak możemy składać te wnioski, o co aplikować, jak rozliczać, jakie proporcje udziału finansowego w tych przedsięwzięciach. Na to nie uzyskaliśmy odpowiedzi, czekamy do tej chwili, może taka odpowiedź ze strony starostwa pójdzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zaprosimy Państwa radnych. Dzisiaj dostaliście takie informacje o stanie świata. Warto się, warto się zapoznać z tym materiałem. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady dwudziestej sesji Rady Gminy. Dziękuję bardzo.
Statek ma u siebie w